Siemano Zakolaku, a ty co szukasz inspiracji na fryzurę od łysego? A i nie intuj na tym midzie no OBS-a.
Hejterzy jebani. No co ja gram? Sett, Jayce, Ekko. Ekko raczej w dżungli. Czyli trzeba zagrać coś AD. Powiedziałbym, że Irelia jest nawet git. Ale wy napiszecie, troluję. Ale mnie to nie obchodzi. Dobra, jest git. Nawet te same runy chyba się gra. Where is my phone? Pyk, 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 pyk. A! Zegarek mi przychodzi. Fajna opcja. Pierwszy raz spełnię swoje marzenie. Zawsze chciałem mieć zegarek. Nigdy zegarka nie miałem. Przynajmniej, że jakiś taki chujowy za 5 dych. Ile wydałem? To nieważne kurwa ile wydałem. Zagar Makali obiecałeś mi? Nie. Daj mi czapkę, bo urażasz tym osoby religijne. W chuju to mam. Jestem u siebie. Xayoo Maser pod napletem. Dzięki za suba z Prime'a i dzięki Zaner za suba z Prime'a. Głośniej? Kurwa, na ile jest? DJ Club, muza do defekacji. Hit 2021. Ty, a te, no to są takie idealne robione pod streamy. Zawsze jest kurwa końcówka bez Planet Worlda. Kurwa! Już mnie tiltujesz i tiltujesz mnie już. Chyba nie chce mi się.
Kurwa jego mać! Od razu sprząta wszystko. Ty to jest Civic? Kurwa mać!
Ja pierdolę, no nie wiem, ludzie są geniuszami widocznie, kurwa. Ta LeBlanc to jest jakiś pierdolony kaps, no. Co to był za sidestepik idealny, jakby był challengerem? Na kogo ja gram? Ziomek jest bogiem. Ignite? A co mi da Ignite, który bije 90 damage'a, jak ona ma trochę więcej? Ma jeszcze potkę. Gra potkę bez tego. Trzeba na to zwrócić uwagę. A czemu gram na jakiegoś boga? Eko. No co kurwa robicie? Co wy kurwa robicie? Kurwa no! Nie, jak ja zginę, to się popłaczę. Przysięgam się, popłaczę! Kurwa no!
Nie no
Ale się zaczyna, kurwa. Dzięki Popo za zajebisty stream. Kurwa i napisał kurwa LF Pike na starcie. Zrób 10-0, a nie 0-10. Już mam 0-2 w trzeciej minucie. No to jest kurwa klątwa Irelii. To nie jest, że ja gram że Irelią. Ja Irelią pieniądze zarabiałem grając turniej 1 na 1. Przysięgam kurwa. Ła, kurwa, ale mam chyba. No co rob? No nie! To jebane LeBlanki, kurwa! Oczywiście, że gram na last pick, kurwa, mi da i jeszcze set mi schodzi z bota, który ma Predatora 2-0. Ale kurwa jaja, nie mogę wejść, wiesz czemu? Bo tutaj jest kurwa set. Haha! Twój przydziet. Pomożesz kurwa? Zapomniałem, grasz Shyvaną, jesteś jebanym uselessem. Aha, <laughs> a, kurwa. Nawet.
Ekko na midzie, Sett na midzie, ma Predatorka jeszcze. Nie wziąłem kanonka, świetnie, świetnie mi się gra. Zjeba masz na midzie? Okej, no mogę mieć zjeba na midzie. Jak tam? Jak tam moja szywanka sobie daje radę? Ale ma itemki. No kurwa, nie wiem, to każdy jest bo... Ja nie rozumiem, każdy kurwa nagle potrafi robić sidestepy w tej grze. Każdy potrafi robić sidestepy, kurwa, nie wiem, co ja gram nagle na jakieś challengery? Na diamencie tego nigdy nie potrafili. Ja żadnego E nie trafiłem w tej grze. Żadnego, kurwa, żadnego, nawet jednego E nie zagrałem. Może to... A nie, no ja dobrze rzucam te E, kurwa, to oni nagle jakoś lepiej dożyją. Czy wygodnie mi się siedzi? Tragicznie, kurwa, chce mi się nie żyć. Aaaa!
<laughs> Cześć, braku ujebany.
Cześć, jadłem dziś naleśniki i
Ty
<laughs>
piłem sok pomarańczowy oko.
covida masz, wypierdalaj stąd.
Chuja mam.
No i chuj, kolejny dom zarażony, kurwa, witam.
Już nie mam covida, jestem zdrowy.
Powiem ci tak, no nie chce mi się, kurwa, niewygodnie mi się siedzi.
Nie da się mnie poznać, nie? Nie ma chuja.
No skąd miałem wiedzieć?
Zajebiście.
A się kurwa wygodnie siedzi, no. <laughs> Kurwa, dobra, ten też kurwa dodging chce. O, cześć, cześć, witam.
Dobra, pierdala.
Aha, ha, nie, kurwa, nie mogę z tą grą, jeszcze mnie miniony własne zbloczyły, no! To jest pierdolony żart, rozumiesz, kurwa? Ja nagle robię jakieś kółko. Moje własne miniony, jeszcze tutaj we trójkę, kurwa, stoją, że ja muszę tak, kurwa, przejść. Ja już nie nadążam, to jest pierwsza gra, ja jeszcze jestem jebany, no. Sett nam idzie, kurwa, Ekko też, LeBlanc. A ten, kurwa, coś napisze, żebyś, kurwa... Z den, nie? Wiesz co? <laughs> Dobra, kurwa, nie mogę, no. Kasia, ty kurwa, życzę ci, żeby cię złapali i ten. Dobra, uwaga! Na Clashu nie mam prawa piknąć Ireli. Przypomnijcie mi, kurwa, nawet jakby mnie kusiło i widziałbym najlepszy matchup. Rozumiesz to? Bo mam dobrą Irelię, ale jestem przeklęty.
Ja też mam szczęścia, pomyślności, pociechy z waszej mamy, taty.
Nie pierdalaj, no. Zostaw mnie, proszę.
Nie byli oblani wiaderkami. Ja na pewno będę mokry, widzowie. Ja będę mokry.
Pierdol się.
Nie wiem, jak mam nie intować, kurwa. Jak mam nie intować w tej grze, w tej, co... Ta, która miała teraz miejsce, jak mam nie intować? Jeszcze, kurwa, jest piknięty tak. Jest piknięty Sett, Ekko, Jace. Który z nich może być na midzie? Okazuje się, że żaden. To jest, kurwa, LeBlanc. Najgorszy matchup, kurwa, dla mnie personalnie.
Maxiu, co się dzieje, mat? Maxiu, co się dzieje, mat?
Mat, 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 mat w chuj.
Maxiu, co się dzieje, mat? Maxiu, co się dzieje, mat? Pyk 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 pyk.
Biegnę. Ja ciebie...
Ja nie schodzę na bota, wyjebane mam. Czuję, może wezmę magicznie kurwa całego towera. Może będę miał jakiegokolwiek golda. To się nie uda, nie? Warto było, kurwa. Nikt mi nie powie, że nie było warto. Mam całego towera, rozumiesz? Takie warte, kurwa, jak nic innego. Wygodnie się gra przede wszystkim. Jak wyjść z depresji? Kurwa, na Twitchu jesteśmy, no nie powiem ci, jak ja bym to zrobił. Ale byłby to skuteczny sposób. Ja sobie zagram pod Divine. Nie, nie zagram sobie pod Divine. Zagram sobie pod Shieldbowa. Tak? Nie. Z depresji najlepiej wyjść oknem?
Masz interze.
Dzięki, Szkot. Za 6 zł to lepiej, częściej trzeba intować. Zagram sobie Gore Drinkera. Chujam blot. 4-5. Robimy to. Kurwa, ci ludzie są magicznie kurwa dobrzy w dodżowaniu dzisiaj. No nie mogę, no. On się nie spalił jeszcze. Kurwa. Jak on się nie spalił? Czemu jestem takim pechowcem? Czemu nie użyłem dwójki? Nie wiem, nie wiem. Za dużo, dużo pytań, zero odpowiedzi, tak? Zacznijmy od tego, dlaczego dajesz mi jakiekolwiek rady i tipy, skoro ja jestem w diamencie, który jest chujową rolą, a ty siedzisz kurwa w goldzie, który jest jeszcze chujowszą. Przepraszam, że tak ci powiedziałem, po prostu ja potrzebuję, wiesz. Możliwe, że masz rację, ale mi się nie chce kurwa komukolwiek przyznawać racji teraz. No, mamy plejty do wzięcia. LeBlanc na midzie, spierdalam jednak. O, jednak wiesz co?
Никому не расскажу. Если милый, бля, твой придет, то, сука, возьмет у меня в рот.
Nie wiem, nic nie trafili, ale i tak zginąłem. Najgorsze jest to, że ja jestem osobą, która jak już początek jej nie wyjdzie, to ona się poddaje i chce kurwa już zagrać nexta.
Akurat jestem w masterze, Goldowi to ty dorównujesz skillem na league.
Dobra, Czaru, dajesz mi teraz nick na Westie i kurwa gramy BO3, jak chcesz o kasę kurwa nawet. W tym momencie dajesz kurwa nick. Na Westie, bo jak masz mastera na iście, to wypierdalaj. Kurwa. A, nie trafiłem. No bo nie, dziś nie idzie mi. Irelia w odstawkę, ale... Dawaj, Czaru. Masz kurwa ten nick czy nie masz?
Ale że kolejny dzień z rzędu Libusia? Że ci kurwa nie wstyd tak ewidentnie podpierdalać kontakt od xayoo.
Dzięki, Artur Broda. Akurat ja podpierdalam od NZQ. Content. Od Bruce'a? No w sumie to od Bruce'a bardziej teraz. Kurwa, Czaru, gdzie ten nick? Czaru, co się stało? Nagle kurwa niku nie ma. A nie jesteś tu pierwszy raz, ja twój nick kojarzę akurat. Często nam donatujesz.
Dobra, nie placz i kurwa gra, ja po drugie rozjebanie ciebie 1v1 nie może być trudne.
O kurwa, Basiński. Ty jesteś taki kurwa... Chcę być szanowany na czacie wannabe. No Basiński kurwa zawsze będziesz Basińskim, no. Pamiętaj o tym. No tak kurwa, wyślesz na śmiesznego donata, pamiętaj, że jesteś kurwa Basińskim dalej. Kiedy wbijasz na Discorda do was?
Nie śpieszy mi się. No chyba w ogóle jest Discord kiszonego? Kurwa, Draven coś bije. No nie wiem, prawie się udało, egzosa dostałem. Ty czaru! Co się stało z tym kontem w Masterze? <laughs> Kupić poszedł?
Dawajcie rozjebienik, mam 0 naki ponad 10 lat gram.
<laughs> Dzięki. Nie, no kurwa. No proszę, jaki on jest szybki! To jest. Chemtank daje ten? Bazówkę? Nie. A, ten item. Kurwa, czemu jestem taki wolny w porównaniu do wszystkich, no. <laughs> Dobra, jebać mnie, naprawdę. Dzisiaj już, kurwa, nie gram Irelią ani chyba przez następny tydzień, no. Potrzebuję przerwy, no. Może ja nie potrzebuję przerwy od postaci, tylko od gry. W skrócie. Horror? Póki co horror to jest ta gra. Stary dobry żarcik. Z lodo herbatą. Kiedy horror? Nie wiem, kurwa, może dzisiaj, ale nie obiecuję. Młody ma odpalić horror podobno. Na noc po mnie. Od DJ Mako PW? A, to nie do mnie, okej. A, do Mamona. <laughs> DJ Mako to spodziewam się tylko jednego po nim. Ty, uspokoiłem się lekko. Kiedyś miałem sezon przerwy od ligi, to był najlepszy rok w moim życiu. Ty, jeden zerki, to dobra. Chodźmy Nexa, może Next będzie lepszy, tak? Ah, dobra, uspokoiłem się. Weźmy tak, udajmy, że tej gry nie było i teraz następna będzie pierwszą. Będzie first game of the stream, ok? Dzięki Blumel.pl, Stefanek i JV-Neczek, Sirmada, Benzv.
Siemanko.